Jak widzicie, mordy, slider jest już tak powiedzmy w połowie złożony. Jest jeszcze tam parę rzeczy do zrobienia. Jak na przykład tylna opona jest łysa.
Sound of your voice as I continue to walk. It has been a year and now I'm living it has been a year and now I'm thinking living for what's mine, that I'm better off right here without you. That I'm better off right here without you. That I'm better off right here without you. Forgetful, I admit that I've lost my place.
Szybkie manetki z płomieniami normalnie. Szybkie manetki. Plus piętnaście koni. Ogólnie to wam nie pokazywałem w ogóle, jak on chodzi tak na wolnych. Sanie, sanie. No, nie chodzi. Ogólnie możecie napisać, co o nim sądzicie, tak z wyglądu. Stawić łapkę w górę, komentarz, na przykład z pomysłem na następny film, co mam nagrać. Myślę, że takie filmy wam się mogą spodobać, takie luźne bardziej. Jak wam pokazuję, jak czegoś się uczę. Ogólnie jakby ktoś się zastanawiał nad kupnem slidera i myślał na przykład, jak wygląda bak, no to wygląda to tak, nie ma tu żadnego schowka, tylko jest po prostu bak i tutaj na, na olej do dwusuwów, dwusuwowy. Paliwo. Mordy, wszystko się trzyma, zajebiście. Nic się tu nie rusza. Tutaj, nie no spoko. Ogólnie wszystko ładnie, super skręcone. Ogólnie jeszcze mam pług, który nie zamontowałem jeszcze. Yy, tutaj jeszcze chwytak powietrza muszę zamontować.
W sumie to mogłem to zrobić, bo teraz tak, tak sobie ćwiczę, to go trochę tak katuję, powiedzmy. Ogólnie jakby ktoś się zastanawiał nad kupnem tej kierownicy, to polecam, bardzo wygodna kierownica. Ogólnie jakbyście mieli jakieś pomysły, jak co mogę zmienić, co mogę w nim poprawić, to piszcie śmiało w komentarzach. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jakbyście mogli, żebyście byli na bieżąco z filmami. Ostatnio długo na nim jeździłem, bo miałem staż dwa tygodnie, więc teraz sądzę, że trzeba się wziąć za treningi. Ogólnie możecie też napisać, czy kolorystyka wam siada, czy tak średnio. Z tym fluo pomarańczowym. Tak na początku to mi się tak bardzo podobało, ale teraz tak coraz mniej, powiedzmy, bo bym zrobił to na czarno, tutaj na biało i no, ogólnie te crashy, crashpady na czarno, koła tak samo na czarno, połysk, a nie mat. Z tyłu to białe jest, jeszcze jakieś brudne. Ale ogólnie to nie ma wyglądać, tylko jeździć, tak? Ogólnie jakbyście chcieli taki film ze zlotów, bo za niedługo będą bardzo fajne zloty u mnie w okolicy. Ogólnie to co wieczór jeżdżą praktycznie. Na takiej fajnej miejscówce. Tarczę muszę wymienić, bo to kurde rant czuć bardzo. Widać, jaka jest zajechana.
I always saw it coming, but I was having second thoughts. Was I driven for the wrong reasons? Becoming someone surrounded by all the demons. And I stepped back and took time off. Found myself when I felt lost. Found the things that I wanted in life, and I always.